Siemano, dzisiaj wam pokażę, jak wbiłem topkę na Axie. Ale zanim jeszcze do tego przejdziemy, zostaw subskrypcję, lajka i zapraszam do oglądania. Zaczynamy pierwszą grę. A więc tak, przeładowałem sobie kuszę i pobiegłem do mojego przeciwnika o niku Filipek. Strzelił we mnie strzałem, ale niestety nie trafił, bądź może stety. Trochę mnie wkurzył już yy, tymi strzałami, można powiedzieć. Najpierw dałem mu kryta, drugiego kryta, trzysta sześćdziesiąt zapierdoliłem. Podjechałem go trochę strzałami. Zajebałem mu tam trzy strzały. No i kryta. Lecz w następnej grze wcale nie szło mi tak dobrze. Zaczęliśmy drugą grę. Przeładowałem sobie kuszę standardowo i pobiegłem na oponenta. Niestety trochę można by było powiedzieć, że no słabo grałem, misowałem każdy strzał. Czysto teoretycznie tak naprawdę nie wiedziałem, co się działo. Jakieś drewniane łapy miałem. Czysto teoretycznie można by było powiedzieć, że byłem po prostu totalnym gównem. Dałem mu jednak jakiegoś strzała z łuku, próbowałem coś movementować, żeby go przestraszyć, no ale jednak, no zagrałem jak gówno, można powiedzieć. Dał mi strzała z łuku, tutaj dobrą bombę dostałem od niego, no i też kolejną bombę. Zapomniałem, że jest takie coś jak tarcza. Dał mi, przeładował kuszę. No i tutaj dostałem bombę, kolejną bombę, no i zginąłem. Po tej przegranej pomyślałem sobie, że po prostu bym musiał polepszyć trochę swojego skilla. Na samym początku przeładowałem kuszę i także pobiegłem do swojego oponenta. W tej rundzie poszło mi znacznie lepiej niż w poprzedniej, gdzie po prostu misowałem każdy hit i nie wiedziałem, co się dzieje. Pierwszy hit był tak naprawdę jednym z ważniejszych, ale no, daliśmy sobie nawzajem hita. Później dałem mu dobrą bombę, następnie on mnie hitnął, ale to nic mi nie zrobiło. Z- grał znacznie gorzej niż poprzednia osoba, z którą właśnie grałem. Aktualnie miałem coraz większe szanse, aby wygrać te, te starcie. Dałem mu hita z łuku. Tutaj próbowałem movementować trosze, troszeczkę łukiem. Dałem mu bombę ładną, zbiłem mu tarczę. Tutaj on też mi zbił, ale ładnie zrobiłem combo. Już polepszyłem swojego skilla, a więc zagrałem ostateczną grę. Zobaczcie, jak to wyszło.